Zobaczmy, co tutaj słychać. Byłem tu ostatnio, tylko w nocy. Czy coś się pozmieniało? Ktoś tu jeździł. Tam jakaś osobówka stoi. Tu mi się obrócą. I będzie git. Ła, mokro. Ej, halo? No i dobra. Na razie sobie wywiozę, oni niech się tam śpią.
Whoa. Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. Huh. That of me, you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like, hold up. I shoot my shot, wait, hold up.
Cześć panie, czemu ty wywozisz?
Cześć. A kurwa, co mam zrobić?
No tu masz drogę zrobioną przy lesie. I tylko wcofujesz i już. No trzeba się zapytać.
No kurwa, ja tu ostatnio jak byłem, to nie było kogo się pytać. Ale że gdzie tu?
Tu normalnie, tu słuchaj, patrz. Tu przez łąkę wjeżdżasz i przy lesie.
No.
Jest utwardzone przez niemiaszka. Bo po to, żebyście nie wywozili. Bo tu jeszcze jest jakieś sześćset metrów, będzie na tej drodze, nie?
Aha. Aha, aha.
Czwórka i piątka.
Aha.
I dlatego on tu mówi, że coś wam napisze w zleceniu, albo ja jakby tu z nim rozmawiałem. Ja mówię sobie, bo chłopak...
Ja tu kurwa przyjechałem pierwszy raz, to ciężko tam w ogóle było wjechać, bo to akurat było ten moment, jak to rozkopali.
Ja wiem.
Teraz już, ja mam jeszcze dwie naczepy tam, nie?
No.
I ja je tutaj za chwilę wpuszczę, nie?
No. No ale co będziesz brał jeszcze?
Tą całą piątkę, no to wszystko co tam jest, nie? Będę się starał zabrać.
Aha. No bo mówię, tu Niemiaszek był tym takim traktorem na gąsienicach, wiesz?
Kurwa, to co mi to teraz da? No jakbym... Hmm, bo to najlepiej ogólnie...
Przecież tam nawet na upartego by ci cofnął naczepą po tej drodze.
Nie wiem, przecież tam masz dosyć taki ładny załadunek. Weź niech się kurwa tu męczą. Co to za problem? Niech cofują do chuja. Przecież będziesz walczył do piętnastej tutaj. No po co tak?
Nie, no to żebym wjechał. O, ogólnie to i tak, jakby mi tu dojechali, no to dwa razy, to moment, piątkę to kurwa.
Przecież to do na łąkę przyjadą, odwrócą się i już są dupą ustawieni tam. No to już wiesz, jak chcesz, ale mówię. Moje, moje chłopaki by cofnęli.
No, no ja tak, ja tak myślałem właśnie, nie, żeby tak zrobić. Kurwa, no, tak jak mówię.
Tylko muszą przyjechać, tu się odwrócić. Najlepiej będzie, bo wtedy na prawą rękę się łamie i chuj, cofuje ci i...
No tak, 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 tak. Ale że tam ta droga utwardzona. Hm. Teraz już chuj, tak, bo jak tam...
Znaczy słuchaj, utwardzona. On był tym traktorem na gąsienicach i mówi, że kolega będzie gut, ja mówię...
No.
No.
No bo nie wygląda to za dobrze, jeszcze padało, no kurwa, wiesz.
No właśnie dlatego mówię.
Ja ostatnio zostałem na polu, także <clears throat> nie pcham się też, jak to mam... Ro... Kurwa, lepiej godzinę dłużej, a kurwa przynajmniej pojechać, bo jest piątek, yy, niż zaś kurwa stać pół dnia w polu, prosić się kurwa, żeby ktoś pociągnął pięć metrów.
Wyciągnę cię.
No ale z konia mogłem wiedzieć, wiesz o co chodzi, nie?
I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. Cause it can get dangerous. Cause it can get dangerous. Dangerous. Cause it can get dangerous.
Ay, please don't play no games with me, I promise I'm too much. Ay, I can never let up even if you had enough. Ay, this ain't for the faint of heart, we always playing rough. I had enough, it ain't luck. I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to beat in submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance ain't coming off track, no. Now when they ask what's the motive, don't talk, I just show them they all about to see what I mean in the moment. I gotta keep going. I'm
Super! Ała. Jezus, no łazisz za mną.
Jezu, ty masz takie krokodyle nogi.
No za mną mi się kręcisz. Przyszła paczka do Felka. Mam, otworzę od Emilii.
Słucham, córko. No słucham.
Fiu, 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 fiu.
Są, kochani.
Gdzie były?
W szufladzie w kuchni.
Aha.
Ale przy nożyczkach.
I je. I je.
I je. I je. Fajne, wszystkie mam fajne, sosnowe. Ua. I podświetlenia jeszcze ziomeczek wysłał. I je. Kacper, dzięki bardzo za gadżety, ale już mi się Martynka do nich przyczepia i ona by chciała do Mercedesa jednego. Nie mam łapacza, niedługo będę miał. Co tam, Juri?
Ty AdBlue tankujesz?
Zobacz, co dostałem.
Gotta keep going, I'm shaking the dice and I'm keeping it rolling, they already know. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming.
Na chwilę obecną. Dziękuję bardzo. Tu wlepki, potem przylepimy. Zapachy. Też gadżety. Kacper przyniósł, dostał, wysłał, dał. Zaraz się tu pochwalę koledze. Kolego! Popatrz.
Co? Ja pierdolę! Kurwa! Jeszcze felek napisane!
Dostałem, przysłali mi pocztą, kurwa.
Co ty gadasz? To?
No.
Ale co, gdzie, jak? Do domu?
No, no, fan.
Nie no, to zajebiście, co?
No.
Fajnie. To zostaje, zostajesz na maszynie i co, wklejasz ją, czy co?
Ju. Ja.
Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. Cause it can get.
siedemset metrów do celu. Tu jest taka akcja, że trzeba przy wyjeździe psikać opony. pięćdziesiąt metrów za bramą znajduje się czarna wanna, w której jest, ale wszędzie porobione płotki są. No tu jest zamknięte na kłódkę.
O, skurwysyn.
Yeah, yeah. I'm the baddest chick. I'm not a thick. I'm about my business. 채워 money quick. 순식간에 make that money quick. 날 강도 with the bags, they don't know what hit. All I got is money on my mind. Dedicated, steady on my grind. 내가 원한 삶으로 laser focus to my goals.
Kurwa, chemia na dziki!
I won't stop till everything is mine. 내가 원한 삶으로
Ale jebę jak u dentysty, kurwa.
Let's get this money. Euros, dollar bills, getting this on 안에. Let's get this money. One yen, yuan, better know I'm on it. Let's get this money. 티끌 모아 태산아 한꺼번에.
Kurwa! Robiliście tak kiedyś już. Bo oni...
겁없는 drip. Yeah, baby, won't you stunt, stunt, stunt on 'em? They act like you can't fuck, fuck, fuck on 'em. All I got is money on my mind. Dedicated, steady on my grind. 내가 원한 삶으로 laser focus to my goals. All I got is
Dobrze, że nie mam więcej kółek.
I won't stop till everything is mine. 내가 원한 삶으로 갈 때까지 let's get this money.
<laughs>
Let's get this money.
Ja pierdolę, jeszcze bym się wyjebał.
Let's get this money. One yen, yuan, better know I'm on it.
Dobra, jeszcze dwa.
Let's get this money. 티끌 모아 태산아 한꺼번에. Let's get this money. I don't care where you're from. Get your hustle up and flowing.
Na tej oponie się ten dzik akurat, wiesz, przeniesie, Juri. Śmierdzi jak u dentysty, kurwa. To bardziej takie jest wapno chyba. Proszę. Jak cygance z tobołka. O. Koła umyte. Jest czy nie ma? Mało może być.
To się leje bez wody, bez niczego, tego ja chyba tak, bo ty...
Słuchaj, jak tu spuścić to ciśnienie? Nie wiesz?
Tu powinien być taki zaworek gdzieś, kurwa, z boku.
Tu.
Ciśnij zaworek.
Kręć.
Dobra. Czekaj. Tylko na oczy trzeba uważać, kurwa, no. Chuj, jakiś wapno, kurwa.
Leję do pełna, bo jutro jeszcze będzie dawać, kurwa, dobra. Przywiozą, bo tu już nie ma.
No tam jeszcze stoi jedna chyba, to.
Ale też to puste.
Też puste?
No. O nie, pełna.
Chuj, dla nas jeszcze na jutro starczy.
No, wszystko tu musimy wywieźć ogólnie ty.
Ja na węgierzyk podłączę, kurwa.
Dobra, ps.
Powietrza to...
Zobacz, czy działa, Juri.
Chuja, przytkało. Pokaż.
Ja pierdolę, jeszcze tu będziemy naprawiać. Ja.
No to widać już było zjebane, bo jest, kurwa, pierdolona, się dysza zatkała na pewno, kurwa. Gdzieś bryłka wapna poszła i chuj.
No. Na bank.
Ręce to miałem rękami.
Pokaż.
Spróbuj, kurwa, może ty mi, kurwa, pójdzie. Bo to jest dysza zatkana. Na bank. Jakiś paprok, kurwa, wpadł. Czekaj. Tutaj nie ma nic?
Nie. Tam musiał być w środku. Dziękuję. Juri, to nie jest chemia do mycia. <laughs>
Ja muszę się buty pomyć.
No. Ej, tu normalnie są ślady, kurwa, strzałów, nie? No. Patrz.
No. Albo nie chciał wychodzić, to som tutaj pukał. Hej, kolega.
<laughs> Kurwa, wypuśćcie mnie. Zaspawane jakieś to takie. Tutaj nie strzelali widać, tylko z tamtej, bo tam wjazd.
No.
Tu jeszcze też jest. Kawałek historii tutaj stoi.
Da.
Ciekawe jak tam już w środku. Chuja. Ten tu ma fuchę, Forda ma fajnego. Dzięki.
To on bramę zamyka.
Tak, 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 on wypuszcza, dawajcie, dawajcie. Ten beton taki chujowy tam na tym wyjeździe. Zajebista B M A. Jeszcze Alpina. Herbatka się robi. To my coś podziałamy może, nie?
Ay, please don't play no games with me, I promise I'm too much. Ay, I can never let up even if you had enough. Ay, this ain't for the faint of heart, we always playing rough. I had enough, it ain't luck. I needed a vision, I needed ambition, I needed a mission to beat in submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance, ain't coming off track, no. Now when they ask what's the motive, don't talk, I just show them. They all about to see what I mean in the moment. I gotta keep going, I'm shaking the dice and I'm keeping it rolling, they already know. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show them how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. Cause it can get dangerous. Cause it can get dangerous. Dangerous. Cause it can get dangerous.